Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. A czy o jakąś szczególną okolicę twarzy powinniśmy szczególnie dbać? Są takie miejsca, które szybciej się starzeją, wolniej się starzeją? Jak to wygląda?
To jest bardzo ciekawe, właśnie o tym ostatnio mówiłam na Instagramie, że jako pierwsze na naszej twarzy starzeje się okolica oka. Ze względu na to, że ona nie ma gruczołów łojowych, tak jak na reszcie twarzy, więc nie wydziela się sebum, które tak naprawdę chroni naszą skórę i daje taki efekt nawilżenia. Więc jak nie ma nawilżenia, no to znowu szybciej robią się te pierwsze zmarszczki widoczne. Ponadto jest bardzo niewielka tam tkanka podskórna, praktycznie ona jest niewidoczna, więc też nie ma tej warstwy podporowej. No i również tkanka tłuszczowa, która daje taki efekt wypełnienia. Więc to oko jest widoczne jako pierwsze te starzejące się, więc to, co zawsze polecam klientkom przed 30, to jak coś z czymś mają zaczynać, to właśnie z okolicą oka, bo prawda jest taka, że jeżeli to oko jest zmęczone, są widoczne zmarszczki, a nawet tutaj mamy piękny owal twarzy, to i tak to pierwsze wrażenie mamy, że jesteśmy na przykład trochę starsze niż docelowo zakładamy u kogoś, tak? Bo to oko jednak świadczy moim zdaniem na pierwszy rzut o naszej młodości. Więc jak ono jest zadbane, to potem można lecieć już z resztą twarzy.
No bo co pod tym okiem się może dziać, jak już tak teraz trochę bardziej szczegółowo się zatrzymamy? Ja myślę o cieniach, myślę o jakichś workach, pewnie tak kolokwialnie nazywanych. Czy coś jeszcze tam się może dziać? No i co możemy z tym zaradzić w takim razie już pod kątem samych zabiegów?
Więc tak, przede wszystkim celowana terapia w domu, czyli jeżeli mamy problem z przebarwieniami i są widoczne takie cienie, no to kosmetyki, które będą rozjaśniały naszą skórę. Po drugie, jeśli mamy problem z widocznymi zmarszczkami, to trzeba zastanowić się po pierwsze, czy one są z przesuszenia, czy może z utraty jędrności skóry, bo jeżeli z przesuszenia, to nawilżamy tą skórę i często to daje efekt taki wygładzenia, czy może to też już jest wiek po prostu i są widoczne te zmarszczki, wtedy trzeba już celować na przykład w retinol czy inne substancje, które będą pracowały nad polepszeniem jakości naszej skóry. Jeżeli chodzi o gabinet, to to, co zawsze na początku zalecam, to wykonanie zabiegów, które nawilżą nam odpowiednio tkankę, czyli wszelkich mezoterapii igłowych, a potem dopiero zabiegów, które będą nam stymulowały mocno skórę, ponieważ jeżeli ta skóra jest nieodpowiednio nawilżona, to nawet podanie silnego stymulatora pod oko może być tak nieefektowne, bo te fibroblasty, czyli ten kolagen i elastyna, dzielą się najlepiej w środowisku wodnym. Dlatego to nawodnienie jest tak ogromnie ważne i również nawodnienie klientek od środka, czyli jeżeli przychodzi do mnie klient, który mówi, A bo ja średnio sypiam, mam nieuregulowany cykl dobowy, mało piję wody, nie robiłem badania od 5 lat, to ja też tak sceptycznie wtedy podchodzę do takich terapii, bo ja wiem, że ten klient może być niezadowolony. Dlatego tutaj na tę terapię, niezależnie czy to jest oko, czy to jest twarz, składa się bardzo dużo rzeczy.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.